A chcesz zobaczyć tą długą ścianę? Długą ścianę, tą tu w Suszkowicach?
No.
Chcesz zobaczyć?
Podjedziemy.
Tutaj widać, bo wjazd jest gdzie indziej. Wjazd jest tam na końcu. To zaraz pojedziemy. A czy wjazd, no to taki zobaczysz.
No.
A tutaj widać tą ścianę, gdzie wjeżdżaliśmy. Widzisz, tam w rogu jest taki podjazd.
No. Jest.
Tu za drzewami jest.
Kurde, ale powiem ci to tutaj.
I tam tu zjeżdżasz, tu jest wjazd, tu zjeżdżasz w dół, jedziesz tam i tam jest podjazd i od samego dołu, widzisz jaka długa, cała, tam aż do końca, tam co jest taki ten dół.
No. No. Ja pierdzielę. No, za wąwozik. Widać, że jest wydarte nawet. To powiem ci, to tu kawałek jest drogi.
No, tam jest piach. Ale tam czy długi, strasznie długa jest, że jedziesz i jedziesz, a tu się kopiesz cały czas. Trzeba rozpęd od razu, wiesz, szybko.
No. Żeby na prędkości. A co to było? Kopalnia piasku czy co?
To jest piaskownia.
Aha, czyli zakaz wjazdu w zasadzie.
No. Nie no, to motorami możesz jechać, przecież piasku nie kradniesz.
No nie.
Tam już powyżej 300 musisz mieć, bo 250 nie wiedziesz.
Za słaba?
Za słabo. No chyba, że ktoś dobry, nie wiem, bo to nikt nie wjeżdżał.
<laughs>
No seta nie wiedzie na pewno. Chodź zobacz wjazd, a wyjazd jest tam, tu kurde tutaj za ten, posiane jest chyba, co nie?
No.
To by to chyba nie dojedziemy tędy, tam na wyjazd. No, to byśmy musieli po tym orać, to ciężko będzie.
Nie, to nie ma sensu.
No.
A tu widzę, ktoś na motorach leciał. Bo są ślady odbite. Widzisz?
No.
A, tam dalej się do tego dojeżdża.
To co przyjedziesz i zobaczysz kiedyś, a zobacz tutaj wjazd.
Łohoho. Ja pierdzielę.
Tu jest wjazd, no i wyjazd też. Jak nie umiesz tam wjechać, no to wyjeżdżasz tędy, nie?
Nie gadaj, poważnie?
No, tylko tu trochę wyryło. No, trochę mniejsza była dziura, ale nie, no jest. No i tu też jak nie wyjedziesz, to nie wyjedziesz, bo tu nie ma innego wyjścia.
Ty, ale tu jest fest. Czyli albo wyjeżdżasz?
Byś musiał, albo tu wyjeżdżasz, albo tam gdzieś próbujesz, ale tam jest jeszcze gorzej, bo to są drzewa.
Ja pierdzielę.
I jak tu nie wyjedziesz, to musisz jechać na bramę i do faceta, do stróża, panie, wypuść mnie pan. <laughs>
Nie no to... Wiesz, choćbyś miał, wiesz, jedyneczka, gaz i wyprowadzać go i iść.
Nie dasz rady sam. To trzeba rozpęd i wjechać.
Ten no, motocykl waży ze stówkę.
No i myśmy tu wjeżdżali normalnie, ale tamto już jest kozak ściana.
No.
To jest kawałek, byśmy poszli zobaczyć, ale to za dużo chodzenia.
Łapie?
Chyba że spróbujemy podjechać, ale to...
Czekaj, gdzie to, gdzie, Suszkowice.
Suszkowice.
Nie, nie ma Sławku się co tam pchać.
No, to sobie możesz przyjechać kiedyś na spacer i weź sobie motor zostawić tu gdzieś i wejdź sobie tędy i tam sobie tam z górki sobie popatrzeć na tą ścianę.
No. Ale fest. Ale słuchaj, tutaj nie można oficjalnie wchodzić.
No można, no czemu nie? No to jest piaskownia. Po piaskowniach przecież mogą krosy jeździć. Przecież nic nie zepsują.
No.
Pogoda ładna, tylko jeszcze chłodno.
Na razie. No i fajna przejażdżka była. Nawet zapomniałem się przywitać. No to cześć, witajcie. <laughs> I będzie już koniec teraz, bo właśnie było polatane. Nowe miejsce znalezione, super fajne. Ale tu też droga jakaś czadowa jest nowa. W Radzikowicach. No i droga na tor. I jak tam na torze, nie ma nikogo. Ale później będzie jeszcze pan od Hondy będzie na KTM-ie jeździł na torze. To może zobaczymy. No a tymczasem to by było na tyle. <laughs> No to trzymajka się. Do zobaczyska. Hej! Ale trafiłem. No cześć Maksiu, co robisz?
Jesteśmy koło Czadowej Ściany. Z Dawidem właśnie. Próbujemy się przeprawić.
A ja z toru wracam, czy byliśmy, no pojeździliśmy. Na przejeździe jestem, pociąg jedzie. Aha. Dobra, no to ja jadę na obiad i później zobaczymy. Bo później jadę na tor, bo ten będzie na KTM-ie latał.
Nie jedziesz?
No.
Nie wiem, wiesz tam.
No. No to ja jadę.